Witają Państwa bardzo serdecznie Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych. Może więc zobaczymy jakieś nowe twarze albo nowe pomysły na ustawienie zespołów.
W dzisiejszym spotkaniu Meksykanie zagrają przeciwko Kamerunowi. Przed nami mecz dwóch reprezentacji narodowych. Sądzę, że czeka nas ciekawe widowisko.
Mam taką nadzieję. Zawodnicy natchnieni możliwością zagrania w kadrze narodowej powinni dać z siebie wszystko i zapewnić nam niezapomniane emocje.
Na naszych ekranach skład reprezentacji Meksyku. Drużyna zagra w systemie cztery trzy trzy, przy czym napastnicy szeroko rozstawieni.
To dobry układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku, ale też muszą czasem przełamać schemat.
Ponad sześćdziesięciotysięczne Stadio Benito Villamarin w swoich dziejach widział już wiele. Betis podejmuje tutaj rywali od początku lat trzydziestych ubiegłego wieku, lecz nie tylko kibice Betisu mieli tutaj powody do ekscytacji.
Istotnie, stadion gościł wiele fantastycznych meczów międzynarodowych. Podczas mundialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Brazylia w ciągu tygodnia strzeliła tu po cztery bramki Szkotom i Nowozelandczykom, a półtora roku później Hiszpanie pokonali tu Maltę aż dwanaście do jednego.
To może być naprawdę ciekawe spotkanie. Meksykanie rozpoczynają mecz. Tracą piłkę po tym podaniu. Strata, ale trzeba pochwalić atak. Raul Jimenez dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Już blisko pola karnego. Bassogog. Oj, zupełnie nieudana główka. Piłka daleko od bramki. Takiego uderzenia właściwie nie warto komentować.
No przyznajmy, nie miał łatwo. Rywal nie ułatwił mu złożenia się do tego strzału. Zrobił co mógł, ale wyszło bardzo kiepsko.
Pizarro. Rodriguez. Wszystko na jeden kontakt. Po tym zagraniu piłka opuszcza boisko. Rzut rożny. Zagrywa w okolice dziewiątego metra. Dobrze zachował się bramkarz. Drybluje w stronę bramki. Szykuje się do dośrodkowania. Raul Jimenez! Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
To jest Jacek, cały on. Świetny gol strzelony głową.
To nigdy nie stanowiło dla niego problemu.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera.
Oyongo. Spójrzmy na to podanie. Co teraz wymyśli? Paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Zupełnie nieudany wślizg. Niebezpieczne to było. No, dobrze teraz podskoczyli w murze. Zablokowali piłkę. Coś może się z tego rozwinąć. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu, strata piłki. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Spalony, zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Pizarro. Rozrzucenie do boku. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Zagrywa piłkę na skrzydło. Toko Ekambi. I po odbiorze strata piłki. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Będzie chyba podawał. Toko Ekambi. Bramkarz pewnie łapie piłkę. Piłka wyszła na aut. Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, puścił grę, ale pamiętał o kartce.
Choupo-Moting. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Ciekawe, jak to rozwiąże. Ładnie rozwija się ta akcja. Dośrodkowanie na środek pola karnego. Nieudana ta interwencja obrony. Zagrożenie wciąż nie minęło. Choupo-Moting! Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Ależ przeczytał to jak profesor. Zostawia teraz za sobą broń. To musi być wyrównanie! Jak można było tego nie strzelić? Naprawdę nie wiem.
Bramkarz nawet nie musiał się ruszać. Strzał fatalnie niecelny. To się zdarza najlepszym, chociaż część kibiców już pewnie widziała piłkę w siatce.
Rodriguez. Pizarro. Ma piłkę, co teraz zrobi? Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Rodriguez. W pole karne będzie ciężko. Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie. Można powiedzieć, że to ciekawy, towarzyski mecz. Jednobramkowa przewaga i kto wie, czy tak już nie pozostanie.
Zgadzam się, obie reprezentacje grają bardzo ostrożnie, więc może tak się zdarzyć.
Trybuny Stadio Benito Villamarin ponownie zapełniają się kibicami. Zaczynamy drugą połowę. Co teraz zrobi? Choupo-Moting! Ocza na posterunku. Gutierrez. Bardzo dobra, solidna gra. Piłka idealnie za plecy obrońców. Lozano! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. Obejrzyjmy sobie na powtórce, jak znakomicie wyglądał ten długi, samotny rajd. Ewidentnie obrońcy popełnili błąd. Dali temu zawodnikowi zbyt dużo miejsca i czasu, a to w okrutny sposób zemściło się stratą bramki.
Trener wprowadził dwóch rezerwowych.
No i mamy drugą bramkę. Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Raul Jimenez. Trzeba to dobrze rozegrać. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Ma na skrzydle dużo swobody. Toko Ekambi chyba będzie wrzucał. Zagrywa piłkę na dalszy słupek. Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. No i mamy kolejnego defensywnie grającego zawodnika na boisku, a to oznacza, że teraz raczej nastawią się na grę z kontry.
Prowadzą, ryzyko otwartej gry nie jest potrzebne i mogą teraz bronić rezultatu.
Choupo-Moting ruszył z piłką do przodu. Przeciwnicy przejęli. Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Choupo-Moting. Tracą piłkę po tym podaniu. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Faul? Jaka będzie reakcja sędziego? Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Może dogrywać. Oj, zupełnie nie wyszła mu ta główka.
Niestety, czy to źle się wybił, czy nie trafił odpowiednio głową, w każdym razie posłał piłkę nie tam, gdzie planował.
Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. I piłkę przejmują rywale. Abubakar. Abubakar! Bramkarz pewnie chwyta.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. A więc mamy zmianę.
Czy spróbuje stąd uderzyć bezpośrednio na bramkę?
Co teraz zrobi? Przesuwa się w stronę... To może być bramka kontaktowa? I bramkarz oddala zagrożenie. Kibice zagrzewają swoją drużynę do walki. Posłuchaj tylko tych ich śpiewów.
Ich ulubieńcy są faworytami tego spotkania. Każdy chyba na trybunach przyszedł tu licząc na zwycięstwo.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Zobaczmy, co zrobi. Szykuje się do dośrodkowania. To musi być gol! Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Wrzutka w pole karne. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ma czas, żeby dośrodkować. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka oddana za bezcen. Niestety strata piłki. Abubakar. Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie. Wygrana w takim meczu to nie to samo, co w grze o punkty.
Ale dodaje piłkarzom pewności siebie, pewien komfort psychiczny, a to istotne w ważniejszych meczach.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.
Drybluje w stronę bramki. Szykuje się do dośrodkowania.